Witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym, który jest poświęcony no, niezwykle istotnej kwestii opieki czy pomocy sąsiedzkiej dla osób, które tej pomocy wymagają. My jako miasto już od jakiegoś czasu realizujemy tego typu usługi sąsiedzkie. Dzisiaj tymi usługami jest objętych dwadzieścia, dwadzieścioro mieszkańców, mieszkanek i mieszkańców naszego miasta. Wiemy, że demografia naszego kraju jest jednoznaczna i takie usługi sąsiedzkie będą no, pewnie się rozwijały, dlatego że ich potrzeby będą coraz większe. Pomysł usług sąsiedzkich no, nie jest nowy, natomiast też no, jeszcze te doświadczenia, możemy powiedzieć śmiało, że Włocławek jest znowu w tym obszarze pionierem, dlatego że sama idea się wzięła z okresu pandemii, kiedy takie instytucjonalne wsparcie dla osób potrzebujących było bardzo mocno ograniczone i wówczas wdrożono taki korpus sąsiedzki, taką ideę korpusu sąsiedzkiego, gdzie sąsiad sąsiadowi po prostu służył pomocą. Zresztą Polacy gremialnie sobie pomagali. I pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie postanowili tą niesamowitą energię wykorzystać i wdrożyć jako jedną z form deinstytucjonalizacji usług społecznych. To jest trudne, trudny wyraz, ale jak gdyby sprowadza się tylko do prostych rzeczy, tak żeby te usługi społeczne były jak najbliżej osób, które potrzebują tych usług, ale też żeby to nie miało takiego wymiaru urzędniczego, ciężkiego, tylko żeby było jak najbardziej elastyczne i dostosowane. Stąd też duża rola w tym naszym projekcie organizacji pozarządowych, które no, są takim doskonałym łącznikiem pomiędzy tak zwanym jednym i drugim filarem, czyli między obywatelami a tym filarem publicznym. Ten trzeci filar N G Osy pięknie się w to wpisują i u nas to bardzo ładnie wykorzystują, chociaż to jest złe słowo, może inaczej powiem, uwalniają potencjał pracownicy M O P R u właśnie tych organizacji społecznych do prowadzenia usług sąsiedzkich. Ale więcej na ten temat opowiedzą panie, które dzisiaj ze mną uczestniczą w tym briefingu, czyli pani prezydent Monika Jabłońska i pani Agnieszka Skonieczna, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie.
Powinienem powiedzieć pełniąca obowiązki, bo ja wiem, że pani dyrektor ze swojej skromności bardzo tego pilnuje. Więc oddaję głos teraz pani prezydent. Proszę uprzejmie.
Dziękuję, panie prezydencie. Rzeczywiście to jest, szanowni państwo, ba- bardzo ważne przedsięwzięcie realizowane i zainicjowane przez Gminę Miasto Włocławek. trzydziestego pierwszego lipca tego roku prezydent podpisał zarządzenie o otwartym konkursie ofert na realizację i organizację pomocy społecznej w formule pomocy sąsiedzkiej. Konkurs adresowany jest do organizacji społecznych lub podmiotów działających w sferze pożytku publicznego i wolontariatu, które w swoich zadaniach statutowych mają szeroko rozumiane wsparcie czy pomoc społeczną. Powierzyliśmy, tak jak pan prezydent powiedział, to zadanie sektorowi organizacji pozarządowych, które też mają spore doświadczenie i, i spore zasoby, aby takie zadanie w ramach deinstytucjonalizacji realizować. Kto jest odbiorcą tych usług? Też trzeba zaznaczyć, że nie jest to obligatoryjne zadanie dla gminy, ale biorąc pod uwagę potrzeby, rosnące potrzeby w zakresie pomocy sąsiadów osobom niesamodzielnym, chorym, często samotnym, bo nie wiem, nie mają dzieci, nie mają najbliższych albo dzieci wyjechały gdzieś za granicę, w takim codziennym życiu. Do kogo jest to adresowane? Na pewno do osób, jaka forma tych, tych działań w ramach pomocy sąsiedzkiej może być realizowana. To są takie codzienne, potrzebne, ważne sprawy, gdy my osoby zdrowe na przykład nie odczuwamy tego na co dzień, natomiast osoby starsze z niepełnosprawnościami, samotne, bardzo mocno odczuwają brak na przykład możliwości zrobienia zakupów, więc te osoby, które będą realizowały te działania w ramach pomocy sąsiedzkiej, zrobią zakupy, pomogą w, w praniu, takich codziennych czynnościach, w ubieraniu się, w realizacji takich podstawowych zabiegów pielęgnacyjnych typu właśnie pomoc w umyciu się, takim bezpiecznym, bo wiadomo, że to muszą być osoby, które też mają przeszkolenie w zakresie pierwszej pomocy medycznej, w uczesaniu się, wyjściu na spacer do klubu seniora, załatwieniu takich spraw w urzędzie. Myślę, że to są takie codzienne czynności, które dla wielu osób są nieosiągalne ze względu właśnie na ich sytuację zdrowotną, rodzinną. W tym projekt realizowany będzie od pierwszego września tego roku do pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego.
Przeznaczyliśmy w ramach tego zadania dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące złotych, to jest ponad siedem tysięcy godzin realizacji pomocy sąsiedzkiej od poniedziałku do niedzieli włącznie, czyli każdy dzień do uzgodnienia oczywiście z organizacją, która będzie realizowała to zadanie. Szanowni Państwo, uważamy, że jest wielka potrzeba. My jako samorząd miasta jesteśmy też uwrażliwieni na tak, tak, takie zapotrzebowanie. Wiemy, że jest sporo osób, które potrzebują takiej, takiego wsparcia i na pewno to nie będzie jednorazowa akcja z naszej strony, na pewno będziemy to kontynuować i obszar i zasięg wsparcia osób na pewno będzie szerszy. Kto może takie działania w ramach pomocy sąsiedzkiej realizować? Na pewno osoba pełnoletnia, osoba z najbliższego otoczenia tej osoby, która będzie wymagała wsparcia, pomocy. Na pewno to będzie osoba, która będzie zaakceptowana po pierwsze przez osobę, którą będzie się opiekowała, ale też przez operatora przedsięwzięcia. Osoba, która też w ramach tego projektu przejdzie takie podstawowe, o ile nie ma, takie szkolenie w zakresie pierwszej pomocy przedmedycznej. I myślę, że to są takie najważniejsze kwestie związane z tym przedsięwzięciem. Cieszymy się, że realizujemy to, ten projekt. On w zeszłym roku od stycznia do listopada był realizowany w formie takiego pilotażu i okazało się, że jest spore zainteresowanie, stąd też będziemy prowadzić tego typu przedsięwzięcia i na pewno, tak jak powiedziałam, nie będą one jednorazowym sygnałem i działaniem, aktywnością naszego samorządu. W sprawie szczegółów poproszę panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, panią dyrektor Agnieszkę Skonieczną. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, już moi przedmówcy, Państwo prezydenci powiedzieli bardzo wiele o usługach sąsiedzkich, więc mi pozostaje tylko powiedzenie kwestii merytorycznej w zasięgu tej pomocy, no, nowej formy wsparcia, jaką są usługi sąsiedzkie, bo one zostały wprowadzone na mocy nowelizacji ustawy o pomocy społecznej. I wprowadzenie tego pakietu usług sąsiedzkich jest, ma na celu rozwój środowiskowych usług społecznych. Tak jak już pani prezydent i pan prezydent przekazali, są kierowane te usługi do, e, głównie do osób starszych, które potrzebują zabezpieczenia w tych prostych czynnościach dnia codziennego.
I będą to usługi świadczone przez osoby z najbliższego sąsiedzkiego otoczenia. Ja może troszeczkę o merytoryce i samym przyznawaniu tego świadczenia, bo tak jak pani prezydent wspomniała, jest, został już ogłoszony konkurs na wybór realizatora usług sąsiedzkich. W związku z tym, jeżeli zostanie rozstrzygnięty ten konkurs i zostanie wyłoniony realizator i organizator usług sąsiedzkich, wówczas przystąpimy do, do rekrutacji i naboru osób chętnych i zainteresowanych tą formą pomocy. Jeżeli chodzi o organizowanie w mieście usług sąsiedzkich, należy do Rady Miasta ustanowienie uchwały i taka uchwała w tym zakresie, czyli w sprawie przyznania i warunków trybu rozpatrywania wniosków i rozliczania tych usług, została podjęta przez Radę Miasta dwudziestego ósmego maja bieżącego roku i w, tymże, w, tej, w tejże uchwale znajduje się w załączniku numer trzy wszelkie zasady przyznawania tej pomocy. Oczywiście jest to pomoc przyznawana w oparciu o ustawę o pomocy społecznej, w związku z tym każda osoba, która będzie zainteresowana tym wsparciem, taką formą pomocy, powinna zgłosić się do pracownika socjalnego Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w budynku głównym przy ulicy Ogniowej, ale także we wszystkich punktach, które znajdują się na poszczególnych osiedlach naszego miasta, w osiedlowych sekcjach pomocy społecznej. Tam powinna taka osoba złożyć podanie. Pracownik socjalny wówczas umówi się na przeprowadzenie wywiadu środowiskowego w miejscu zamieszkania i wówczas zostaną ustalone, zostanie ustalona sytuacja życiowa, zdrowotna, a także zakres potrzeb świadczonych usług sąsiedzkich przez pracownika socjalnego w kontakcie z tą osobą potrzebującą. Odwołuję wszystkie osoby zainteresowane tą formą wsparcia do tego dokumentu, do tej uchwały, ponieważ również ona zawiera tabelę odpłatności, bo jest to forma z częściową odpłatnością osoby korzystającej i tam są tabele określające wysokości tych odpłatności w zależności od dochodu, jakim dysponuje dana osoba. Tam również ta uchwała mówi o formach częściowego lub całkowitego zwolnienia z tej odpłatności i o całym trybie rozliczania usług sąsiedzkich. Także serdecznie Państwa zachęcam. Zachęcam także do kontaktu z pracownikami Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Służymy Państwu zawsze pomocą i informacją. Dziękuję.
Konkurs trwa, proszę Państwa, do dwudziestego drugiego sierpnia. Zapraszamy serdecznie organizacje pozarządowe i podmioty działające właśnie w oparciu o ustawę o pożytku publicznym do składania swoich ofert. Informacja o konkursie, o tej nowej funkcji czy nowej roli, jaką jest Usługi sąsiedzkie jest dostępna również na naszej stronie internetowej miejskiej. Tam jest przekierowanie bezpośrednio do Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Tam są wszystkie niezbędne dokumenty, z którymi można się zapoznać.
Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania?
Są.
O.
<laughs>
<laughs>
Tak, bo dużo padło informacji i tutaj też jest dużo jakby płaszczyzn tego projektu, wiele, wie, wiele podmiotów. Trochę chcę uporządkować. Pierwsze moje pytanie, czy operator będzie wybrany tylko jeden? To będzie jedna organizacja?
Tak, tak.
Jedna. Czy osoba, która potrzebuje takiej pomocy, może zgłaszając się od razu zaproponować osobę, która będzie na jej rzecz świadczyła taką pomoc?
Jak najbardziej. Oczekujemy nawet na wskazanie przez osoby, które będą chciały skorzystać z usług sąsiedzkich, osoby z bliskiego sąsiedztwa, które będą taką pomoc właśnie świadczyły na jej rzecz.
I rozumiem, że osoby świadczące pomoc będą za to jakoś wynagradzane, tak?
Tak, będą miały wynagrodzenie, natomiast tak jak już wspomniałam, osoba korzystająca z usług sąsiedzkich za niewielką, ale jednak odpłatnością będzie ponosiła odpłatne, odpłatność za te usługi sąsiedzkie. Mogę po-, przytoczyć, bo również w uchwale jest zapis, że cena sto procent ceny za jedną usługę sąsiedzką wynosi trzydzieści pięć złotych. Oczywiście to jest pięćset, ponad pięćset procent kryterium dochodowego. Wówczas osoba jest zobowiązana do pokrywania stuprocentowej odpłatności. Natomiast te wszystkie progi poniżej są cząstkowymi wskaźnikami procentowej odpłatności, która naprawdę będzie nieznaczna, tak żeby nie obciążała budżetów naszych mieszkańców.
Pan prezydent powiedział, że do tej pory korzystało dwadzieścia osób z tej pomocy. Czy Państwo mają jakieś szacunki? Czy teraz to może być więcej, czy podobna grupa?
My założyliśmy, przystępując do tego zadania, założyliśmy gdzieś w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu osób, które będziemy mogli pilotażowo objąć. Zobaczymy, na jaką, jaką popularnością, jak się te usługi sprawdzą w środowisku. One dotychczas cieszyły się bardzo dużą popularnością, ale też trzeba zaznaczyć, że były, to, była to forma bezpłatnych usług sąsiedzkich. W tej chwili, ze względu na to, tak jak już wcześniej powiedziałam, że zostały one wprowadzone jako kolejny, kolejna usługa społeczna do ustawy o pomocy społecznej, a więc jest to zadanie finansowane z środków własnych miasta. W związku z tym, też o tym już wspominałam, musi być też formą odpłatną, a o odpłatnościach tutaj te odpłatności są regulowane w dokumencie właśnie uchwały, którą podjęta już jest przez Radę Miasta Włocławka.
Jeszcze ostatnie pytanie, chcę dopytać, jaka będzie rola operatora, który zostanie wybrany w całym tym projekcie?
Tak, operator przede wszystkim na nim będzie spoczywała odpowiedzialność rozliczania usług, zawierania umów z opiekunami, którzy będą świadczyli usługi na rzecz osób potrzebujących. No i oni, rozliczając się i przedkładając karty pracy opiekunów, wskazując, jaki zakres liczby godzin został wypracowany, na jaką kwotę, składają takie dokumenty do Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, a my weryfikując i stwierdzając zasadność i właściwość wykorzystanych środków i odbytych usług sąsiedzkich, przekazujemy do Urzędu Miasta celem realizacji i finalizowania finansowego tych usług. Również organizacja będzie rozliczała się bezpośrednio z opiekunami świadczącymi usługi sąsiedzkie.
No i przeszkolenie też tych opiekunów.
Tak, oczywiście. To też jest w, tutaj w obowiązku organizatora usług sąsiedzkich.
No i takie po prostu wsparcie, tak, jak będą trudne sytuacje, bo to jest opieka nad osobami, które wymagają takiego no, pomocy. Często doskonale wiemy, że są różne sytuacje, czasami trudne sytuacje, mimo że osoba, która opiekuje się i jest objęta tą opieką, no, są w jakichś relacjach sąsiedzkich, ale to czasami są trudne momenty i od tego jest operator, aby wspierać nawet tak w formie takiego psychologicznego wsparcia tą relację, tak, żeby ona była efektywna i najlepsza do realizacji.
Dziękuję bardzo.
dwudziestego drugiego sierpnia kończy się konkurs. Kiedy te usługi ruszą?
Od pierwszego września, tak?
Września, tak.
Od pierwszego września tego roku i ten projekt, to przedsięwzięcie jest, zakończy się pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
pierwszego września. Mhm. Pani dyrektor użyła słowa e, usługa w kontekście ceny trzydzieści pięć złotych. Czy to znaczy godzina tej usługi, tak? Kosztuje trzydzieści pięć złotych.
Tak, tak jak wspomniałam, jedna godzina usługi sąsiedzkiej kosztuje trzydzieści pięć złotych.
Mhm. Y, osoba, która będzie opiekowała się tym beneficjentem tej usługi, jaki, jaki, jaką może dostać zapłatę z tych trzydziestu pięciu złotych?
No będzie gdzieś to zapłata w granicach minimalnej stawki za godzinę, tak?
Mhm.
To już też takie szczegóły i precyzyjność co do kwestii wysokości tego wynagrodzenia dla opiekuna, to już będziemy też rozstrzygać po wyłonieniu właśnie tego realizatora usług, tak?
Operatora.
Czyli realizator nie zajmuje się rekrutacją, tylko M O P zajmuje się rekrutacją tych osób.
Tak, oczywiście.
I jeśli mówimy o siedemdziesięciu osobach korzystających, to mówimy też o siedemdziesięciu opiekunach.
Tak, oczywiście, może być siedemdziesiąt opiekunów, bo każdy potrzebujący może mieć swojego opiekuna, ale może być też opiekun dla dwóch osób z sąsiedztwa, w zależności jaką będzie miała osoba przyznaną liczbę godzin, tak? Tak, żeby nie zaburzały te środowiska swojej wzajemnej pracy i relacji tutaj.
Znamy taką, taką instytucję takich opiekunek z M O P-u, tak? To nadal funkcjonuje chyba w naszym mieście.
Mhm.
Nie, opiekunek w MOPS-ie nie ma.
Czy to są, ale to są jakby, tak, tak.
Opiekunki środowiskowe są zatrudniane przez organizacje pozarządowe u nas funkcjonujące P C E K i P K P S w skrócie, tak?
No właśnie o to mi chodzi. Tak. To był skrót, tak,
Ja Dać
Opiekunka z M O P-u.
I empatia,
Czym,
od tego roku.
spółdzielnia mieszkaniowa, spółdzielnia.
czym ta opiekunka, czym ta właśnie opiekun, ta opieka tak, tak, czy ona będzie się różniła od tych usług sąsiedzkich?
Przede wszystkim, że ona będzie prostsza w czynnościach, ponieważ usługi opiekuńcze świadczone przez opiekunki środowiskowe są to już usługi związane z pielęgnacją, z higieną, niejednokrotnie z przeszkoleniem i kwalifikacjami odpowiednimi do świadczenia takich usług. A usługa sąsiedzka jest prostą czynnością, tak jak i pani prezydent, pan prezydent już przedstawili. Ja również o tym wspominałam. Są to drobne czynności zapewniające funkcjonowanie w dniu codziennym. Tak jak było wymienione, zrobienie zakupów, posprzątanie mieszkania, przygotowanie posiłku, czy wspólny spacer z opiekunem, tak? Natomiast już te usługi opiekuńcze są już głębszą formą opieki i higieny, którą należy wykonać nad taką osobą potrzebującą.
Wypełniliśmy białą plamę po prostu w tym zakresie takiego rodzaju wsparcia, jakim są usługi sąsiedzkie.
To wszystko, tak? Bardzo dziękujemy w takim układzie.